Cześć wszystkim, witam w kolejnym vlogu, z tej strony Agro Szymanów. Dzisiaj e, vlog ze zbioru trzeciego pokosu w naszym gospodarstwie. Mamy dzisiaj e, trzydziesty pierwszy sierpień, e, środa, godzina jedenasta. E, już tam od, gdzieś od półtorej godziny kosimy tutaj e, łąkę, trzeci pokos. Tu mamy gdzieś z osiem hektarów. Z osiem, może dziewięć, no myślę, że około ośmiu bliżej. Kosimy dwa zestawy, zresztą jak zwykle. Ja John Deere'em z Unią dwa dziesięć, a tata Masseyem z Pottingerem dyskową. Jak widzicie, trawy jest multum, jak tutaj, jak tutaj na tym kawałku. Akurat to jest no takie małe, jest takich miejsc, że jest aż tak dużo jej. Ale, ale trawy jest, no, wyrosło jej dużo. Można powiedzieć, że będzie tyle co pierwszego pokosu. Pierwszego pokosu było sto dwadzieścia, dwieście dwadzieścia belek, tam z dwudziestu hektarów. A teraz kosiliśmy, ja nie wiem, około dziesięciu. No tam dwa, ogólnie mamy za dwadzieścia dwa hektary, dwadzieścia trzy. No to z tego było dwieście dwadzieścia belek w pierwszym pokosie, a teraz kosiliśmy już połowę, tam gdzieś dziesięć. No to będzie, już mamy sto, sto piętnaście belek, a jeszcze sto piętnaście będzie na pewno z tego, co tutaj kosimy, bo no, no drugiego pokosu było tam sto pięćdziesiąt belek, a teraz jest prawie, można powiedzieć, że prawie dwa razy tyle. Jest tej trawa, jest bardzo gęsta, może nie jest wysoka, ale jest bardzo gęsta. Yy, można powiedzieć, że od czerwca yy, do dzisiaj, jak mamy koniec sierpnia, wody jej nie brakowało, u nas przepadywało. Nawet jak dzisiaj mamy środę, to w, w czwartek, nie, z czwartku na piątek, nie, z, piąt, z czwartku na piątek w tamtym tygodniu yy, też spadł dwadzieścia pięć litrów, była burza. A ona już tam teraz tak bardzo nie rosła, najbardziej ona rosła w lipcu i w sierpniu, gdzie u nas te owady występowały, także wody jej nie brakło. Eee, tak samo i w kukurydzy też jej wody nie brakowało. Jak ostatnio tam jechałem yy, koło Poznania, w województwo wielkopolskie, to widziałem, że tam kukurydzę, no to do naszych tutaj w centrum yy, się nie umywają, bo no, no tam były takie, nie wiem, półtora metra miały może i kolby już suche, owieszone, a u nas kukurydze dalej zielone i mają trzy metry wzwyż. Yy, tutaj widzimy też trochę lucerny, też już narosło jej.
E, ogólnie są miejsca lepsze i gorsze, ale ogólnie, a średnia wyjdzie jak na trzeci pokos bardzo, bardzo dobra. Takiej trawy jeszcze nie mieliśmy. Tutaj na tych łąkach, odkąd je mamy w trzecim pokosie, a mamy już je sześć lat, kosimy. E, tutaj trochę gorsze miejsce, ale to średnia wyjdzie. E, średnia wyjdzie wysoka. E, czwartego pokosu już planu-, nie planujemy kosić, bo to odwrośnie to już zostanie na zimę. A kosimy z tego względu teraz już, bo jest teraz fajnie sucho, a nie wiadomo, czy we wrześniu, czy po, że we wrześniu byśmy tak to kosili. W tym roku kosiliśmy tam w październiku nawet, yy, bo było mokro, a w tym roku jest ładnie sucho, tej trawy jest sporo, ona już się nadaje do koszenia i, i po prostu kosimy, bo teraz mamy sucho, prawie wszędzie wjedziemy, yy, a nie wiadomo, co będzie we wrześniu, czy później pod koniec września, w październiku, czy nie przyjdą jakieś deszcze, jak w tamtym roku i nam yy, nie wyleje rzeka. Jak dwa lata temu, przepraszam, bo tam we wrześniu yy, było, był mokry, mokra była jesień wtedy, jak wiecie, to na koniec września nam całe łąki zalało, już nie było co kosić, a mieliśmy kosić trawę i trzeciego pokosu nie było wcale. Yy, a w tym roku no teraz mamy ładną pogodę, yy, na koszenie trawy pasuje, jest słoneczko, wiaterek, nie jest tak bardzo gorąco, że trawa też tak nie przesycha od razu momentalnie, tylko kosimy ją dzisiaj od rana, no i jutro od rana będziemy zbierać, ona sobie poleży, akurat ładnie przewiędnie. Jutro się ją od razu z rana zgrabi yy, na wałki, no i gdzieś około południa będzie prasowana i złożona, owijana. Yy, I co? Teraz trochę belek sprzedaliśmy się o kiszonki jeszcze z tamtego roku, yy, też trzeci pokos. Yy, właśnie jutro ma przyjechać yy, tir, tam czterdzieści belek będziemy ładować. I tak się zastanawiamy, czy od razu nie sprzedać też drugiego, bo ten yy, yy, gospodarz, który od nas kupuje, powiedział, że chętnie jeszcze by tira wziął. Yy, ale zobaczymy, się zastanawiamy, czy nie sprzedać, no bo nam i tak, i tak starczy. Jeszcze zostanie. A po co to składować, jak można na razu sprzedać. Yy, pierwszego pokosu jeszcze nie zaczęliśmy yy, kłaść do paszowozu, a może ze trzy belki dopiero włożyliśmy, bo tak to mieliśmy cały czas jeszcze z tamtego roku, drugi pokos, trzeci, także to dawaliśmy. Yy, no a teraz już zaczniemy dawać pierwszy pokos. Ogólnie teraz dajemy około tak półtorej belki na paszowóz yy, trawy, tam te siedemset osiemset kilo. O, tu idzie też spora trawa. Ta pierwsza taka, co już się wykosiła, już uschła, ale to jest tam dwa procent może z całej łąki. Tak to wszystko jest jeszcze zielone.
Yy, nie wiem, czy w oddali masakra nie, nie będzie wiedzieć na kamerze. Yy, ja koszę tą jedną część łąki, to drugą, no bo tutaj gdzie ja koszę, ta trawa jest taka fajna, sztywna i ta rotacyjna ją w miarę dobrze dokasza. A tam gdzie tą część co kosi, to jest taka trawa wiotka, taka ona się położy po ziemi. Tak się, wiecie, jest taka... Ta kosiarka by jej nie kościła, tylko tak mymłała. A tutaj i tak ta... i tak, a tutaj a ta właśnie dyskowa, ona fajnie ją docina do samej ziemi. Tak to nie mieli tego. A tutaj gdzie jest taka sztywniejsza, twarda, to ja koszę tą rotacyjną, bo wtedy ona też w miarę, w miarę dobrze dokasza. Nie zostawia takich, yy, wiecie, nie do takich długich części. O, a tutaj tu ładnie wykasza, bo jest trawa długa i, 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 i twarda. Ogólnie no kosiarki dyskowe, jak mamy teraz tą już dyskową trzeci rok, a trzeci albo nie, drugi rok dyskową mamy tą kupiliśmy, no to ona fajniej kosi lepiej, czy trawa duża, czy mała, to ona zawsze ją dokosi, a jednak ta rotacyjna przy dużej trawie, wysokiej, twardej, takiej no, aby tylko jak jest wysoka, to fajnie kosi, ale jak jest taka niska i się kładzie na ziemi, to ona no nie dokasza, tam po środku tych bębnów zostaje taki jeden pasek, a dyskowa na całej szerokości listwy ładnie wykasza i to jest naprawdę duży plus, łąka ładnie wygląda. Ale no co, no pracujemy tym, co mamy, w przyszłości yy, może się wymieni tą naszą yy, rotacyjną na jakąś dyskową. Myśleliśmy o zakupie czołowej kosiarki. No tutaj nawet jak nie było dużego, no duży masej nie ma wałka z przodu, mały masej ma wałek. Yy, ale no po prostu nasze łąki są zbyt chyba wyboiste na, yy, na tą kosiarkę czołową. No nie są górki, dołki. Jak mamy fajne, równe łąki, to się fajnie kosi, ale tutaj mamy z duże, no duże wertepy, doły, tam tutaj akurat nie, ale na tych naszych łąkach blisko domu z tyłu to są takie dziury. I nie wiem, jakby się to sprawdzało, możecie powiedzieć, jak ktoś ma takie łąki też yy, nierówne bardzo, jak to się sprawdza ta kosiarka czołowa, czy ona fajnie, ładnie dokasza, czy nie ma żadnych problemów. No bo jak tymi bocznymi nam wszędzie wykosimy w tych dołkach, niedołkach. Yy, a nie wiem właśnie, jakby się sprawdzała dyskowa. No i tak, yy, koszenia zostało jeszcze ze... Tutaj tę łąkę skosimy jeszcze, myślę, że z półtorej godziny yy, do dwóch max i zostanie nam jeszcze... Idziemy tam do sprasowania z dwa hektary, bo było koszone to w poniedziałek, ale wczoraj było za mokre, żeby zbierać. A dzisiaj jest takie idealne, ładnie przewiędło. Yy, także mamy te dwa hektary do sprasowania, tam będzie myślę, że dziś około dwudziestu, dwudziestu pięciu belek max.
Yy, yy, no i jutro będziemy tą łąkę zbierać. W piątek zostanie nam jeszcze do skoszenia jakieś z cztery hektary. Yy, I to będzie na sobotę. W sobotę zbierzemy to. Yy, teraz pogodę mówią, to cały do końca tygodnia, do wtorku, chyba bez deszczu. Także skończymy temat trawy i, i, i będziemy brać się za przygotowania do siewów. Yy, pierwszy jak wiecie będzie jęczmień, no to tam już mamy pod niego uprawione. Tylko no zboże trzeba będzie zaprawić, yy, przygotować już je. No i musimy, mamy do wywiezienia pod pszenicę dziesięć hektarów obornika po rzepaku i też będziemy robić to gruberem tak w miarę głęboko, bez orki już. Tutaj mam, mam jest dwa dni, to nie wiem, czy się to nawiezie, no bo yy, yy, no jest dziesięć hektarów, ale mamy gdzieś mamy pryzmę tam yy, składowaną nie w domu, tylko na takim miejscu, gdzie trzymamy obornik, tam z vlogów, gdzie wiecie, gdzie wywalamy od byków yy, na wiosnę, w czerwcu, jak już nie ma gdzie wozić na pole, to tam mamy na te, no i z tyłu na płycie na dziesięć hektarów obornika jest. To myślę, że dwa, dwa i pół dnia się nawiezie. Yy, kiszonka jest, myślę, gdzieś około dziesiątego września też już planujemy kosić, dziesiąty, piętnasty maksymalnie, bo już teraz tą, co będzie na kiszonkę, to kosimy dla byków tą jednorzędówką, no to już yy, ziarko fajnie stwardniało. Słoma też już podsycha, jeszcze jest zielona, ale przez te jeszcze prawie dwa tygodnie to ją, jak będzie tak bez deszczu, słonecznie, to ją yy, trochę podsuszy. Także też już mamy w dzień, w dzień, nie wiem, czy w dzień zdążymy, ale skosić zdążymy na pewno. Yy, tylko ją przykryć, dognieść. Zobaczymy, już teraz dni coraz krótkie, właśnie to jest ten minus, że o tej dziewiętnastej trzydzieści już się robi taka szarówka i jest ciemno, a jednak ta kiszonka, yy, jak się ją robi, najlepiej dla mnie jest yy, w ciągu dnia za widoku, wtedy to jest w ogóle inna robota, czy na polu, czy na pryzmie. Yy, przyjemniej się pracuje dla mnie, yy, łatwiej. A jak jest ciemno na tych światłach, wszystko na silosie, potem jak już jest pryzma wysoka, to trzeba uważać. A jak jest widno, to jest widno. Kukurydzy w tym roku gdzieś około, yy, planujemy tak siedem, siedem i pół hektara. Yy, zobaczymy, czy nam wejdzie w silos, no w tym roku było skoszone tam niecałe sześć, no i już silos był pełny, ale w tym roku jeszcze próbuję, planujemy trochę yy, wyjść za te ściany, co mamy zrobione dalej z dziesięciu metrów, żeby więcej zmieścić, no bo wykoszenie teraz kukurydzy na zielono, codziennie jeżdżenie na pole z przyczepą, yy, branie z tej przyczepy ładowarką, to jest trochę yy, męczące, to jest no pół godziny dziennie, nawet więcej. Trzeba jechać to ukosić rano codziennie, a tak to dwie łyżki bierzemy z silosu i mamy sprawę załatwioną przez pięć minut.
Dlatego chcemy więcej skosić. A zobaczymy w przyszłym roku, jak ten jęczmień wypali, to planujemy po jęczmieniu posiać też kukurydzę i zetnie razem z tą po ziemniakach. Na kiszonkę tam w październiku. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie, na razie są tylko takie plany. No i tak, cały czas jest, do, cały, cały czas jest coś do roboty. I te dni lecą. Już widzicie, niedawno były żniwa, już będziemy siać od nowa wszystko. Rzepak posiany, wschody fajne bardzo. Tam na jednym polu jeszcze nie byliśmy, tam na czterech i pół hektara. Ale tak to jak wszędzie tam patrzyłem, to wschody są fajne. Mimo że na tych polach, które były siane pod koniec, już tam na dwóch, przyszedł deszcz dwadzieścia pięć litrów, ale tego rzepaku chyba nie przybiło, on sobie poradził. A ta reszta, która była siana, to bez deszczu, takie były deszcze pod pięć litrów, trzy, tam dwa, no to one nie ubiły ziemi, a fajnie zrosiły, tam tej wilgoci trochę dodały. No i rzepa, wschody rzepaku są bardzo fajne, równomierne. Yy, nie ma jakichś takich placów, gdzie woda by stała czy coś, tylko jest wszędzie fajnie wszedł. Także teraz, żeby tylko dobrze rósł i będzie wszystko w porządku. I tak, no ja koszę dalej i dogram wam coś jeszcze. Przetrząsać chyba tego nie będziemy, chociaż zobaczymy, zobaczymy jak to będzie gdzieś, może gdzie, gdzie jest tak bardzo grubo, to się to poruszy, ale tak to nie planujemy przetrząsać. Jutro coś wam dogram ze zgrabiania, no i tam ze zwożenia belek. Taka, pokażę wam jak to wygląda. Trochę mamy opóźnienia z vlogami. Jeszcze trzeba dodać vloga z prasowania. Mam tam z uprawy po ścierniskach, ale to myślę, że w tym tygodniu się ukaże. Właśnie teraz też byłem pięć dni, tak można powiedzieć, w wakacjach, cztery dni. Troszkę się odpocząć. I tak. Ale teraz od nowa wszystko. Także widzimy się jutro. Także witam w kolejnym dniu. Mamy godzinę jedenastą. Ja zgrabiam trawę. Tutaj tata już widzicie prasuje masejem. Trochę już zaczął prasować, ja już mam ponad połowę zgrabioną, można powiedzieć, że dwie trzecie łąki, jakieś z, z pięć hektarów. Trawy jest sporo, ładnie przeschła. Ale nie wiem, czy na kamerze będzie widać, jak prasuje, ale my lecimy zgrabiać. Jedziemy. Eee... Trawa jest taka w sam raz, z góry nam ładnie przewiędło, od dołu jest trochę zieleńsze, to wszystko się wymiesza i będzie, yy, będzie, będzie fajna pasza. Wałki grube, jak widzicie zresztą tutaj.
O, teraz akurat tutaj skończymy, tutaj widzimy sobie taki prosto kwadrat dłuższy, a dojedziemy sobie dotąd. Tu mam fajnie zgrabione. Tak. O, dobra. Tu sobie podniesiemy zgrabiarek i jedziemy tam to krótkie zgrabić. Tu mamy taki krótki kawałek. To musimy zrobić tak, żeby wyrównać te... Yy, tutaj jest taki równo pokosem, wyszło trochę z klina. Tak, żebyśmy trochę naddać na tą stronę. Ze dwa przejazdy i będzie fajnie równo. No i zaraz jak skończymy, skończę zgrabiać, to to, to będzie kończył prasować, a ja jadę yy, po przyczepy, już będę zbierał, żeby to do wieczora owinąć. Jeszcze w międzyczasie ma przyjechać po belki. Ten yy, gospodarz to ma wziąć czterdzieści, ma ciężarówką przyjechać. Także yy, też będzie chwilę przerwy, żeby to w tym miejscu co owijamy, to trzeba załadować te belki. Także będzie też przerwa mała. Tak. To ja sobie wjechałem dwa razy dookoła. Akurat teraz tutaj są belki, które trzeba je ładnie ominąć. A już mamy tak zrobiony rządek. Czyli zostawiamy sobie trzy. O. Jak są fajne rządki, to można jeździć co drugi przejazd. Nie trzeba jeździć raz przy razie. Tu akurat jest grubawo tej trawy w tym miejscu, co robimy. Tu się boję, o, tu masy z prasą fajnie sobie chodzi. No jak, jak poprzeczniaki są sprasowane, to się fajniej robi, bo nie trzeba, żeby nie dochodzić tego wałka, tylko możemy sobie już podnosić kiedy chcemy. Tak to trzeba szybko podnosić, żeby wałka tego w poprzek nie rozwalić.
O, i akurat wyszło równo po cztery rządki. Ogólnie bierze, yy, zgrabiarka bierze cztery pokosy po kosiarkach, obojętnie po której. Yy, osiem osiemdziesiąt szerokości, także cztery rządki bierze. Yy, cztery, cztery i pół, tak, ale ja biorę cztery, bo to yy, pół rządka to mi nic nie daje. Bo po tej naszej kosiarce rotacyjnej by wzięła prawie pięć, ale za to po tej dyskowej ona ma szersza i bierze cztery rządki, także zawsze biorę sobie cztery rządki, żeby mi fajnie równo, wycho-, równie, równo wychodziło. I co, trawa, ciekawe ile dorośnie jeszcze jej do, yy, do, do jesieni, ale już nie będziemy kosić, bo i tak paszy jest, a to już dużo ona teraz nie urośnie. Myślę. Takie chmury chodzą, ale chyba nie będzie nic padać. Oby, bo ci nic nie prognozowali, ale takie chodzą czarne chmury. Ale tam przed chwilą popada parę kropel spadło, ale tam nic nie szkodzi, gorzej żeby nie padało, jakaś ulewa albo deszcz, żeby nie przyszedł, ale myślę, że nie, uda się to zebrać. No to zgrabianie tą zgrabiarką to jest przyjemność sama. Pola ubywa, ładnie robi wałek. Dużo lepiej niż to jedna gwiazdowa, którą mieliśmy wcześniej kiedyś. No trzy lata temu, no nie, nie kiedyś. Eee, a to no to pola ubywa. Widzicie tutaj ile no. Chwila, pięć minut, ja mam zrobiony taki kawałek. Pół tego czasu, co yy, byśmy zgrabiali z Gramtą, to zgrabiamy tą. Także mamy zamiast powiedzmy, jak sobie zawsze zgrabiałem tak te cztery godziny, to teraz w dwie godziny, no nie nawet nie całe dwie, jak się, yy, jak zgrabiam tą łąkę, te osiem hektarów. Czyli widzicie, wydajność siedzi ze cztery hektary na godzinę średnio. I mamy już zrobione, lecimy dalej. Belek będzie, myślę, że około sześćdziesięciu siedemdziesięciu, no bo co chwilę jest belka, tylko staje i wyrzuca. Zgrabiam tak około tam osiem i pół do dziewięciu na godzinę, nie szybciej, bo łąki są nierówne, jak wiecie, jak mówiłem wcześniej już, no i te kółka, te całe wózki, gwiazdy skaczą, jak się za szybko jedzie, także wolę sobie wolniej zrobić, a żeby się nic nie zepsuło.
Próbowałem jeździć na tam dziesięć, dziesięć na godzinę ponad, prawie jedenaście, a to jest za szybko, bo jak gdzieś jest dołek, to całe te gwiazdy podskakują, tu gdzieś nie dograbi lekko, a jak sobie jedziemy wolno, na spokojnie, to ona daje bez problemu radę. Także yy, jeździmy wolniej. Obroty tego tysiąc sześćset na wałku, nie wiem jakie to są, bo tutaj yy, niżej nie pokazuję. No prędkość tak osiem i pół na godzinę. Tu jeszcze mi zostało tyle, jeszcze gdzieś nie wiem, z pół godziny i będzie zrobione. Do dwunastej myślę, że już będę po belki. Mamy tam jedenastą dziesięć. Dzisiaj pierwszy wrzesień. Tutaj akurat na górce troszkę jest cień, trawa już jest przyschnięta ładnie. Także widzicie, to wszystko się miesza. Yy, suche z mokrym i belki wychodzą. Fajne. No, jak kosiliśmy pierwszy, pierwszy tam kawałek u nas z tyłu yy, w tamtym tygodniu w środę, nie wiem, który był dwudziesty trzeci, czwarty, jakoś tak. No to skosiliśmy tam takie łąki bardziej troszkę mokrzejsze, gdzie tam takie dołki wykosiliśmy, a nic nie mówili deszcz, dlatego skosiliśmy to, a w nocy przyszła burza, spadło dwadzieścia pięć litrów. No i pokazała się w wielu miejscach już woda, sporo tej trawy zostało yy, niezebranej, tam myślę, że około tam jakieś z osiem belek już nie zgrabiliśmy, no bo yy, pokosy pływały, to jak teraz woda zeszła, zeszła to się tą, yy, to się to zbierze. I no nie wiem, czy to, to już chyba nie będzie nadawało w belki, po prostu pójdzie pod, pójdzie pod byki, yy, pod nogi, co, co one sobie przebiorą, to zjedzą, a reszta w obornik. No bo nie ma co innego z tym zrobić. Yy, a, a były takie miejsca, że no było sucho, sucho i kawałek wody. I były takie ze dwie belki. Yy, ze dwie belki były takie, że jak je ładowaliśmy na przyczepę, to normalnie z nich ciekła woda. Także zobaczymy, czy one się będą do czegoś w ogóle nadawać, czy też będą do wywalenia, ale już to zebraliśmy, no bo tam zostawiać takie wszędzie kawałki, jakieś wcinki, no to bez sensu. A jak tam dwie belki yy, się zmarnują, to już trudno. Może jakoś to się powoli bykom do paszowozu będzie pomału wrzucało i też zjedzą.
Yy, ogólnie muszę nagrać vloga z obory też, bo yy, ocieplaliśmy dach w tej pierwszej wiacie pianką. Yy, pokażę wam, jak to wygląda, ale to już nagram jakiś vlog właśnie z, yy, bardziej z obory, jak wygląda, jak jałówki rosną, jak te małe byczki. I pokażę wam wtedy vloga, jak ta obora jest opiankowana, yy, dach. I co, ja sobie dalej zgrabiam. Widzicie, fajnie to idzie. Zgrabiarka u nas już yy, trzeci sezon yy, zgrabia. No jak na razie tylko smarowanie i jazda bez żadnych awarii, nawet żadne te palce od... Yy, te palce zgrabiające się żaden nie łamał, żaden nie zginął. Także oby tak dalej, bezawaryjnie chodziła. I będzie bardzo fajnie, w porządku. Ja sobie zgrabiam dalej i widzimy się później, jak będziemy zbierać belki.